Dzień dobry, witam serdecznie. DIF Broker, Anna Dąbrowska. Dzisiaj mamy szesnastego lipca, czwartek, zaczynamy. Dużo się dzieje na giełdach. Przed nami wykres Nasdaq, wykres jednogodzinny. Jak widzimy, Nasdaq tutaj, w którym to było dniu piętnastego, trzynastego, czyli w poniedziałek, wygenerował taką całkiem wymowną świecę, która jest zdecydowanie świecą spadkową, nie mamy do tego żadnych wątpliwości. Rynek tego dnia doszedł do poziomu jedenaście punktów, zawrócił, cała sesja zakończyła się niżej niż rozpoczęła, czyli dotknął poziomu i go jakby zanegował, tak? I tak tydzień się cały czas rozgrywa, czyli Nasdaq stracił swój impet, a to on nadaje prym reszcie indeksów i on tutaj jest liderem i ten lider zaczyna zawracać, tak? Zobaczymy, co dalej. S P pięćset, główny indeks amerykański, wykres y, zrobię też dzienny, żebyśmy byli konsekwentni. Czyli tak wygląda y, S P pięćset. Warto przypomnieć, że, bo można o tym przecież zapomnieć, że cały big picture, y, czyli szeroki obraz, jest, jest przecież spadkowy, tak? Tutaj mieliśmy szczyt, ogromna korekta. Ym, ostatni ten szczyt z początku roku nie został pokonany, poza tym wiele innych wskaźników pokazuje, że jesteśmy w bessie i to trzeba mieć na uwadze, ym, myśląc o rynku. Mieliśmy korektę spadkową, korekta tych spadków, czyli wzrosty. I co dalej? Rozpoczęły się spadki, powróciliśmy i właśnie jesteśmy na tym samym poziomie. Tak? Jesteśmy tutaj, co jest tym samym, jest to na tej pomarańczowej linii teraz są notowania i jest to równocześnie notowania z początku tego roku, czyli notowania z drugiego stycznia są tutaj y, wymownym oporem dla wzrostów, tak? Czyli bez dwóch zdań jesteśmy na oporze. Teraz temat dnia, czy, bo tutaj mieliśmy wczoraj lekko wyższy szczyt niż ten ostatni z początku czerwca. Temat dnia, czy to jest fałszywe wybicie? To się okaże. Póki co jest to temat do rozegrania. Temat do rozegrania, czyli zajmowanie krótkich pozycji tu, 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 nigdy nie miało tak sensu jak tutaj, dzisiaj. Czyli jesteśmy już na zdecydowanym oporze, został on przetestowany, póki co nie został obroniony, czyli notowania wczoraj zamknęły się takim pinem zielonym, bo zielonym, ale pinem, czyli niezdecydowanie. I dzisiaj już notowania tutaj na kontraktach futures Na indeksie jesteśmy y, spadkowo, tak? Czyli to mamy na teraz. Co, co, jakie tutaj można mieć pomysły tradingowe? Pomysły tradingowe można mieć takie, żeby zająć krótką pozycję i ustawić stop loss ciut powyżej wczorajszego szczytu, tak? Taki, taki jest scenariusz i takie, takie założenie daje fajną relację potencjalnego y, y, zysku do ryzyka, które jest fajna może być relacja, dlatego że stop loss możemy mieć tutaj dość mały, natomiast y, potencjalne zyski mogą być duże. Przede wszystkim, jeśli y, cena spada, to spada szybko. Dwa, no jesteśmy w trendzie spadkowym. Jeśli tutaj ta linia trendu y, czarna wzrostowego zostanie przełamana, to będziemy mieli kolejny argument do większych spadków, tak? Czyli taki jest scenariusz z wykresu dziennego. Nie zapominajmy, że to są duże zakresy, czyli nawet żeby teraz ustawić stop loss powyżej szczytu z wczoraj, to nie będzie mało. I to jest dla osób tutaj bardziej ryzykantów. Zejdę niżej na wykres jednogodzinny, żeby zobaczyć, jak to można by ugryźć w mniejszym, z mniejszym ryzykiem. Na przykład tak, jesteśmy na wykresie dziennym. Kolejny argument, jaki może nam się tutaj rysować, a jeszcze przede wszystkim wykres dzienny, zarówno na DAX-ie, jak na S P pięćset mamy dywergencję, czyli szczyt, szczyt, natomiast tutaj na, na wskaźniku R S I ten szczyt nie jest taki sam jak tamten, czyli ten impet ceny wzrostu zupełnie jest inny, czyli sugeruje y, słabość, sugeruje słabość rynku, czyli mamy dywergencję. Fajny argument. Ok, wracamy. Jeśli chodzi o dzisiaj o dane, to mamy całkiem dużo danych. O trzynastej czterdzieści pięć dane dla euro i później na otwarcie sesji amerykańskiej, co jest ważne, o czternastej trzydzieści. Przed, przed otwarciem sesji będzie przemówienie Europejskiego Banku Centralnego, i, czyli ważne dla euro i także będą dane dla dolara. Także wiele danych dzisiaj jest, także jest spodziewana zmienność na, na rynku. Ok, czyli tutaj mamy wykres y, pięciominutowy na S P pięćset. Dla tradingu o zupełnie małym ryzyku. Można sobie narysować jakieś linie pomocnicze i zobaczyć, co się będzie działo z tych linii. Pivot tutaj na, na, na zaznaczony na, na żółto.
I, i tutaj na, na wykresie pięciominutowym można, można łapać trady o jeszcze mniejszym ryzyku. Czy ta linia trendu ma sens? No nie jest ona zbyt mocna, więc być może ona się nie sprawdzi. Natomiast mamy pivot, mamy ten szczyt z wczoraj, to chyba będą najlepsze wyznaczniki na dzisiaj. Jeśli chodzi o DAX. DAX bardzo podobnie, czyli na wykresie dziennym także mamy widoczną dywergencję. Także doszliśmy do tego samego szczytu, szczyt ostatniej korekty wzrostowej, czyli widoczna dywergencja notowań względem wskaźnika. I tak samo możemy to rozgrywać. Wykres godzinny. Też notowania są tak samo na tej linii trendu wzrostowego. Jeśli ona zostanie przełamana, otwiera drogę do dalszych spadków. Jeśli utrzymana, to niekoniecznie ten scenariusz będzie się realizował prospadkowy. Natomiast momentum i owszem, i owszem buduje się. Jakie mamy tutaj argumenty za spadkami? Tak samo dywergencja, opór, na którym są notowania. Można zobaczyć, że tutaj średnia jest delikatnie przechylona w dół, więc można polować na krótkie pozycje na DAX-ie. Pamiętajmy mimo wszystko, że mamy tutaj tą linię trendu wzrostowego i póki ona jest utrzymana, momentum jest w dalszym ciągu wzrostowy. Ok, mamy opór, mamy dywergencję, to są jakby y, za spadkami, natomiast trzeba pamiętać, że momentum jest w dalszym ciągu wzrostowe, dopóki te linie na S P pięćset i na DAX-ie będą utrzymane, a póki co są. Czyli trzeba to, można sobie to obserwować wszystko. Ok, indeksy ciekawie, bardzo ciekawie na dzisiaj, ale nie tylko indeksy istnieją. Forex, euro-dolar przed nami. Notowania zamknęły się przez ostatnie tutaj tygodnie w takim kanale. Można to nawet by się pokusić, że to jest taki spodek, spodek ostatnio omawiany na, na złocie. Jeśli tak, jeśli to jest spodek i taka formacja, to być może ta linia trendu dość szybka, bo jest dość pionowo ustawiona, dołek, dołek i tutaj teraz jesteśmy na tym poziomie. Być może poszłyby notowania w górę z tego poziomu. Natomiast jest to dość odważny scenariusz, dlatego że cóż, no właśnie na tym, na tym poziomie jesteśmy, notowania nie mają miejsca na większą korektę, natomiast no, taki pomysł mam na dzisiaj, jeśli chodzi o euro-dolara. Jeśli chodzi o sam indeks, sam indeks dolara, to tutaj analogicznie notowania są też uwięzione w takim wąskim przedziale, natomiast jest to osłabianie dolara, czyli on jest w dół. Też można pokusić się o spodek, tylko w tym momencie spodek odwrócony, czyli wszystko analogicznie. Dopóki nie wyjdziemy z tego, z tej, z tego zakresu, to trudno coś bardziej mówić o większym, śmielszym ruchu. Na razie póki co notowania są uwięzione w tym zakresie. Jeśli chodzi o dolar do złotówki, analogia zawsze do indeksu dolara, czyli też potencjalnie mamy odwrócony spodek, formacja rzadko występująca formacja prospadkowa. I co może nam posiłkować to, te spadki? Tutaj staram się wyrysować jakąś linię trendu. Można szczyt, szczyt i zobaczymy, czy ta linia zostanie zachowana, obroniona, czy pokonana. I analogicznie będziemy wiedzieć, które, która strona wygrywa. I na koniec metale, złoto. Tutaj notowania też są w takim klinie. Klin y, blokuje nam dalsze wzrosty dla złota, czyli mamy tutaj poziom oporu i dla traderów z pewnością jest to, jest to ważna informacja i ważny poziom. Póki co jest on przestrzegany. Zobaczymy, jak będzie dalej, natomiast jest to wytyczna do tego, co możemy robić. I jeśli chodzi o srebro, też możemy zamknąć notowania w klinie i wyjście z którymś z poziomu da nam sygnał, do, co może się w najbliższym czasie wydarzyć. Dodatkowo też znalazłam tutaj dywergencję dla srebra. To jest wykres jednogodzinny, czyli ten szczyt na wykresie cenowym jest wyższy, ale już wskaźnik niekoniecznie i takie informacje są prospadkowe. Okay. Dobrze, to był, to był przegląd rynków. Natomiast najciekawsze są zdecydowanie indeksy, bo rynek obserwuje je najbardziej, dochodzą do bardzo wysokich poziomów. I zobaczymy, czy te poziomy będą mogły być utrzymane, czy jednakże strona podażowa w końcu będzie miała jakieś swoje pięć minut.
Nie wyprzedzajmy ruchów, tak? Czyli poczekajmy, żeby jakiś sygnał został wygenerowany, żeby jakieś odbicie, żeby już wykres pokazał zdecydowanie, w którą stronę chce iść i wtedy możemy dołączać do takiego ruchu. Oczywiście ze złożonym zleceniem obronnym stop loss, bo nikt tutaj nie jest omylny. Jest to tylko prawdopodobieństwo i nic poza tym. Dziękuję serdecznie, życzę wszystkim udanych inwestycji, udanego tradingu, udanego dnia. Do usłyszenia, pozdrawiam.